Jolitka, jesteś zupełnie świeżą twarzą w naszej kadrze, bo rzeczywiście na, tutaj na zgrupowaniu pojawiłaś się y, nie, całkiem niedawno. Y, powiedz, co już za tobą i jak pierwsze wrażenia?
Mm. Na pewno już jestem po siłowni. Przyjechałam wczoraj wieczorem, więc jeszcze za dużo tutaj nie rozmawiałam nawet z trenerami, ze sztabem. Tak naprawdę na razie tylko ta siłownia i później czekam na popołudniowy trening.
Okej, a powiedz, a jakiś taki pierwszy stresik, jak jechałaś, czułaś rzeczywiście takie emocje, że to jest no jednak ta kadra seniorska?
E, tak, na pewno, na pewno już tylko jak dostałam es em es-a, że, że mam się tutaj pojawić, to no, poczułam troszeczkę stres, zwłaszcza się, że mm, miało mnie tutaj ogólnie nie być na początku i, i nagle mój jakby mm, świat się tutaj zmienił kompletnie, ponieważ no, dostałam to powołanie, więc przyjechałam. <laughs>
Mhm. Okej, ty przyjeżdżasz tutaj na zgrupowanie jako mistrzyni Polski, bo Ł K S y, pokonał Developres w, w meczach finałowych. Powiedz mi, jak wam klub przygotował y, to świętowanie, czy też na pewno wasi kibice są znani z tego, że, że jeżdżą z, po, z wami po całej Polsce, więc pewnie też na pewno dla was przygotowali jakąś ciekawą niespodziankę.
Mm, tak, na pewno od razu ogólnie zaczynając od tego, że było ich mnóstwo na meczu w Rzeszowie i tam no już na, na gorąco mogliśmy z nimi trochę poświętować, więc to było super na pewno przeżycie. Później jak dotarłyśmy w nocy do Łodzi, to też było ich, no masa ludzi była i też świętowaliśmy, no wiadomo, było dużo zdjęć i tak dalej. Usłyszałyśmy mnóstwo gratulacji i podziękowań i to było świetne przeżycie.
Z którą dziewczyną masz na razie najlepszy kontakt i jak cię grupa przyjęła?
No ogólnie dziewczyny znam z polskiej ligi, ale z, z większością nie grałam nigdy w zespole, jakoś nie miałam bliższej relacji. Jedynie tutaj z Martyną Czerniańską chodziłam do, do, no w ogóle tutaj do S M S-u, też w kadrach młodzieżowych zawsze byłyśmy razem. I jeszcze z Asią Pacak, póki co, które te dziewczyny są. Grałam też w zeszłym roku w Ł K S-ie, więc to są takie najbliższe na razie dla mnie koleżanki.
Asiu, za tobą już ponad tydzień treningów tutaj w Szczyrku. Jak pierwsze wrażenia?
E, Jest super atmosfera pracy, bo ciężko trenujemy na siłowni, fizycznie budujemy wytrzymałość fizyczną. E, Oprócz tego e, krok po kroku coraz trudniejsze treningi siatkarskie, e, więc na razie rewelacja. <laughs> Zmęczone, ale szczęśliwe.
Mhm. Miałaś też okazję już, wiesz, do pracy z naszym głównym szkoleniowcem Stefano Lavarini. No i co, co o nim sądzisz? Co te, o tej włoskiej naturze powiesz?
Ogromny profesjonalizm, bardzo dużo rad, e, zwraca uwagę na detale. Ja jestem zachwycona, że mogę z takim szkoleniowcem pracować.
No tu ze sztabu to znasz dobrze na pewno Bartka Grofika, bo to jest y, twój, powiedzmy, kamrat z, z klubu. I co, łatwiej się trochę wchodzi do drużyny, w której jednak te osoby znane są?
Zdecydowanie. Y, Jest takim moim wsparciem i bardzo dużo czasu teraz spędzamy na siłowni i można powiedzieć, że nie czuję się tam zagubiona, bo dobrze wiem, jak pracować, bo cały sezon pracowaliśmy razem. Oprócz tego znam też trenera Nicolę Vettoriego, z którym pracowałam w Opolu przez cały sezon, y, więc też mi jest dużo raźniej.
No tak, no to rzeczywiście znajomych tutaj trochę masz. A powiedz, jak kontakty z dziewczynami, jak cię przyjęły? No bo to jest zawsze taki stres na pewno debiutanta, jak przyjmie cię grupa.
Tak, jestem tutaj nowa, więc y, muszę wkupić się w grupę. E, Dziewczyny super, znamy się z boiska, ale oczywiście tylko się mijałyśmy. E, Przyjęły mnie bardzo ciepło, otwarcie i jest dużo uśmiechu na co dzień, e, dużo rozmów, super.
To z kim jesteś w pokoju? Zdradź nam jeszcze na koniec.
Z Moniką Bociek, my znamy się z... Ale wtopa, ale wtopa. Przepraszam, z Moniką Bociek znałyśmy się z kadry juniorskiej, a teraz mieszkam z Moniką Gałkowską. <laughs> Z Moniką Gałkowską, tak. To już się tak utarło przez kadrę juniorską, musimy wybaczyć.
Myślę, że najważniejsze, żeby ona <laughs> dobrze się przedstawiała, bo to też jeszcze nie jest łatwe. Asiu, to powodzenia dalej. No i zapraszamy na Radom.
Radom jadą. Zapraszamy wszystkich kibiców e, na dwa pierwsze sparingi, e, które odbędą się w Radomiu. Liczmy na wasze wsparcie, bo to pierwsze nasze kroki w sezonie pre- reprezentacyjnym w tym roku. Zapraszamy.
Zapraszamy na mecz do Radomia. dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści. Polska-Francja.